Witajcie, Gramowicze, z strony Krzysiek Ogrodnik.
I myszasty.
Gramy w Metal Gear Revengeance i walczymy ze złymi panami policjantami.
Tak, jak wiadomo, no nie, dobra, nie, nieważne.
<laughs> W, przysz- w przyszłości wszyscy policjanci są źli, o, może tak.
Tak. No bo pracują dla zbyt niedobrych korporacji, które są wredne i tak dalej.
No i okej, to czego nie widzieliśmy w demie, to, to jest broń e, dodatkowa.
O, przy, przybicie.
Tak, tu sobie mogę w trakcie, w trakcie gry, gry to wybrać. E, to jest broń używana przez bossów. Ja mam trzy sztuki, czyli taki Badyl, e, Sai, czyli to jest taki, jak oglądaliście Żółwie Ninja, to powinniście kojarzyć. E, no i taki wielgachny miecz, e, który jest bardzo wolny, ale no najpotężniejszy z tego wszystkiego. Ja najbardziej mi się podoba ten kij, bo on jest właśnie taki obszarowy i, i chlasta praktycznie wszystkich.
Wow.
Do tego jeszcze zmienia się w trakcie w page, więc już jest w ogóle.
No. Tak, bo właśnie zauważyłem, że on się wygina, jest animowany.
Tak, bo on jest zbudowany z, z takich dłoni, które się trzymają, widzisz?
Okej, dobra.
No, no to jest...
Japończycy.
Tak. Czy to jest tam wyjaśnione fabularnie oczywiście, ale o, to jest, jak widzisz, ten symbol sygnalizuje mi, że ten koleś ma dłoń, znaczy rękę w sumie, który ma zapisane jakieś ważne dane.
<laughs>
Jeśli ja w tym, w tym trybie e, super samurajskim ją odetnę, nie wiem, czy się udało, e, bo ona też musi być nieuszkodzona, czy musi być cięta w ten specyficzny sposób.
O.
No to jest tam traktowane jako, jako znajdźka.
No okej.
O, super, pana rozciąłem, mogę go
Okay. Fajny, klasyczny krytol.
wyciągnąć z niego rdzeń i, i się uleczyć. Więc ta gra jest bardzo skupiona właśnie na ofensywę. O, kolejni. Ale okej, powiedzmy, że już znamy y, ten kijek, y, więc zmieńmy na, na inną broń. No i tutaj natomiast y, jest tak, że on dzięki tej, tej broni się przyciąga do przeciwników, co się przydaje do walki na przykład z latającymi.
No.
Bo, bo dzięki temu no, tak jakby ten, ten dystans nie jest problemem. No i oczywiście rozcinam te rzeczy, które są podświetlone. Eee, tak jakby takich, no, znaczy no system to pewien gry, tak, wskazuje, że ej, teraz już możesz to rozciąć, tak, no z jakiegoś powodu.
Mhm.
Eee, co przydaje się przy takich walkach z tymi większymi zmechanizowanymi przeciwnikami, bo, bo dzięki temu można jakby sprawdzić, czy oj, tutaj jak możesz rozciąć tą baterię rakiet, tak, którą ma. A to jest akurat mój ziomek.
Mm.
Eee, pojawia się coś tam, mówi, a potem zwykle znika.
No i okej, śmigamy sobie dalej. No. A propos wielkich maszyn.
No właśnie, no i robotów i innych tego typu rzeczy.
No i też te e, sai ra, rażą ich tam jakoś e, prądem i to się czasem przydaje, no niemniej jednak zmienimy sobie na ten super wielgachny miecz, żeby już mieć komplet. E, a tu jest jeszcze dodatkowa, dodatkowa, dodatkowa rzecz, na przykład pudło, do którego można się schować, no oczywiście tam też są granaty.
Mhm. No tak, no to, to pudło to taki klasyk e, metal, Metal Gearowy, że tak powiem.
Na przykład no, tak, więc mogę zrobić o tak i, i gdyby oni mnie nie namierzyli, to mógłbym się między nimi próbować skradać.
Zresztą jedna z rzeczy, która,
I to jest ten wielgachny miecz, który właśnie...
która zawsze najbardziej, wiesz, bawiła i była źródłem swego rodzaju memów, chociaż wtedy nikt tego memami nie nazywał, czyli właśnie, wiesz,
Aha.
chodzące pudło, które wcale nie wzbudza podejrzeń, nie?
I jest na środku pokoju, tak nie wiadomo skąd.
Tak, dokładnie. Znaczy, no, co się strażnik odwróci, to zmienia położenie, no tak jakoś samo z siebie. O.
Pewnie szczury albo coś takiego. Żeby się tam szczurami przejmował. No jest też jak wcisnę biegałki, to wchodzę w taki tryb, gdzie chlastam wszystko. Gdyby to był szeregowy przeciwnik, to, to jakby byłby już w częściach. No taki finisherek. Mogę sobie pociąć. I jeszcze łyknąć rdzeń. Na koniec. Działa to lepiej trochę niż w tym demie. Pamiętasz, tam to znikały te obiekty. Tu też znikają, ale, ale no mimo wszystko tak jakby to nie aż tak zostało to.
Mhm.
To tam trochę lepiej dopracowane.
Znaczy generalnie nadal, wiesz, wygląda to bardzo efektownie. Oczywiście tak jak wiesz, wiem, jak wiemy, skorowym... E...
No, tego nie mogę przecież.
O, a szyby są mieczoodporne.
Szkoda.
I to ciekawostka.
Zresztą nie wszystkie, akurat tak.
W każdym razie... Um, może z, z, z korowymi Metal Gearami to nie ma zbyt wiele wspólnego. Poza nazwą i uniwersum, to jako slasher jest naprawdę fajne i powiem Ci szczerze, że wiesz, jak wiele różnych gier tego typu tak... Nie jestem też jakimś wielkim fanatykiem i miłośnikiem slasherów. Głównie przez to, że takich gier nie ma zbyt wiele na pecety. Większość jednak e, jest na konsolę. To ci powiem, że to mi się właśnie...
Coś ma w sobie, tak?
No ma coś, ma coś w sobie.
Zmienimy na kijek mój ulubiony.
Bało mi się, mówiąc krótko.
Nie, mi, mi się bardziej podoba Devil May Cry. Eee,
Znaczy, no wiesz, jeżeli chodzi, wiesz, jeżeli chodzi o...
ale, ale ten metal jest też bardzo fajny.
Yy, no, ja nie miałem okazji, wiesz, a, a pograć tak jak ty długo i niestety to jest też pewien problem, bo
Mhm.
Czasami, wiesz, jakieś zalety, cechy gry wychodzą dopiero potem, jak się spędzi z nią trochę czasu, no nie, no to cokolwiek oceniać po, nie wiem, demkach lub ewentualnie tam, nie wiem, kilkudziesięciu maksymalnie minutach, wiesz, gry, więc...
No to też kolejny finisher.
O.
Nie, nie dość, że, że, że go tam pociąłem dość mocno, to jeszcze zgrabnym susem wydarłem mu rdzeń. No i to jest też, też fajne, że ta gra skupia się właśnie na ofensywie przez to wyciąganie tych rdzeni, bo jak masz mało punktów zdrowia, to nie jest, że tam gdzieś właśnie próbujesz boczkiem, boczkiem, tylko właśnie wchodzisz w sam środek walki.
Mhm.
Eee, po to, żeby właśnie kogoś szybko zatłuc i wy, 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 wydrzeć mu ten rdzeń, żeby móc się właśnie uleczyć.
Kopię.
To jest chyba poza zasięgiem mojego miecza ta rakieta. O, okej, się udało.
To chyba po ptokach.
No, tu zauważyłem
O, next one.
e,
No, maleństwo jeszcze jakieś jest.
szafkę z segregatorami. No, zobacz, jak to się wali. Wszystko jest, powiedzmy, przyklejone do siebie.
No tak, no.
No, no cóż, może na, na nowe generacje. Zobaczymy w końcu tą super, super hiper fizykę.
Czy to super, super.
A, tu szyba jest.
No tak, szyby są tu, szyby są tutaj absolutnie magiczne i odporne na wszystko.
Nie, to akurat się niszczy.
A nie, patrz, ta, ta się dała rozwalić. E, no już zacząłem się zastanawiać, dlaczego w ogóle wszystkiego w tym świecie po prostu ze szkła nie zbudowano, skoro ono jest takie.
Niesamowite.
No.
Może nikt na to nie wpadł. Tak samo jak na przykład no, nikt w kreskówkach nie wpadł na to, żeby budować tak wąskie kraty, żeby bohaterowie nie byli we, węsi od tych przerw między nimi.
No tak.
Zawsze jest tak, że no, jakoś tak bardzo gładko poszło. No, tak, no, no, każda, każde, każde spotkanie jest tam oceniane i za te punkty możemy tam potem sobie rozwijać postać, kupować tam jakieś ulepszenia.
No to już obecnie jest standardem, bo podejrzewam, że nawet gdyby wyszedł teraz e, nowy Chessmaster, czyli inna gra o szachach, to też można by tam było upgrade'ować figury, które zdobywałyby punkty doświadczenia.
I dokupić D L C, które daje im podwójnego expa.
No, tak, dodaję... <clears throat> Tak, albo ten, albo w... daje ci na przykład wreszcie konika.
No i to jest właśnie menu edycji, można zmieniać też wygląd Raidena. Na przykład kupić mu taki uroczy uniform.
O! Poncho i kapelusz meksykański, ty super.
Tak. No i też rozwijasz oczywiście broń, tam dokupując Jakieś e, elementy związane z obrażeniami. Rozwijasz też broń e, tą właśnie dodatkową. E, no i plus jeszcze tam pasek e, życia i e, i tak, no i te bateryjki, które to właśnie umożliwiają to cięcie takie precyzyjne, i plus tam konkretne umiejętności, czyli tam jakieś ataki i tak dalej, no akurat nie stać mi, bo wydałem na coś innego.
Bateryjki. Mhm.
No i oczywiście sukcesywnie dochodzą tam kolejne. Gdzie ten ekran można odpalić w trakcie gry, ale cofa cię do checkpointu ostatniego, więc trzeba jakby, wiesz, to zrobić umiejętnie. Tuż przed właśnie rozpoczęciem kolejnej sekcji najlepiej. No i, no i oczywiście między misjami, tak.
Czyli będziesz miał misiu jeszcze raz.
No tak, no i to na przykład mam sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt siedem procent punktów zdrowia. Tam jakby pasek się nie wydłuża, tylko właśnie, znaczy no wydłuża się tak, tylko tak jakby ten, ten poziom bazowy uznawany jest za sto procent, tak więc każdy kolejny to jest dodatkowo. Dodatkowe kilka, kilkanaście. Co no, do tego jeszcze tam w tej sekcji, gdzie są, gdzie jest, gdzie było to pudło.
Mhm.
Co właśnie jest, na przykład jest też e, granaty, wyrzutnie rakiet.
Swoją drogą a propos właśnie, wiesz, um, e, tego miecza i w ogóle, wiesz, zwykłych, normalnych przeciwników, e, widzę, że to jest coś, co się w, w, w grach ze względu na ich efekciarskość nigdy nie zmieni.
To się przyda.
To znaczy mm, bronią, którą jesteś w stanie przeciąć na pół czołg, mm, bez, bez problemu najmniejszego, do zwykłego przeciwnika musisz chlasnąć czterdzieści razy na przykład, czy trzydzieści, bo inaczej on nie zejdzie niestety.
No, no też czołgu nie możesz od razu przeciąć, tak, no ale, ale to jest ta pewna, pewna umowność.
No nie, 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 no jasne, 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 ale wiesz, ale to jest, ale to jest, no tak, no to jest klasyczny przykład, jest to samo zawsze w grach właśnie Star Warsowych, bo w sumie <clears throat> gdybyś grał Jediem, gra na dobrą sprawę, no nie byłaby grywalna, no byłaby nudna. Wystarczyłoby trafić tego przeciwnika, jeżeli zaliczyłoby ci trafienie, no to co, no nie ma ręki, nogi, głowy, czegokolwiek. Jak, do, jak doskonale wiemy, nawet wiesz, inny Jedi czy Star-Lord się nie obroni przecież przed
No i dobra. Nie wiem, czy kogoś trafiłem, prawdę mówiąc. Wypaliłem na ślepo, no ale...
takimi... O, tam jest ten, co, co, co coś fruwało.
Tak, o, takie właśnie coś. To jest, czasem są goście na jetpackach, czasem są same te skrzydełka. No tutaj akurat Cio.
O, odpadł skrzydełek chyba.
Podleciał za blisko. Cóż. No to kolejny pan z ręką. A, nie, nie udało się tym razem. No mniejsza, no z grubsza to jest jakby ta gra. To się w niej robi.
Czyli biega, zabija, kroi, szatkuje.
Całkiem fajna recenzja, recenzja na gramie już opublikowaliśmy dość dawno.
Tak z niewielkimi przerywnikami na e, jakieś tam wstawki fabularne, których, z których większość, większość tej fabuły jest przedstawiana w typowo też e, właśnie gearsowy sposób, czyli przez komunikator z ryjkiem mówiącego, który się pojawia w ekranie.
No tak. Chociaż nie, nie jest aż tak przegadana jak te normalne części serii, nazwijmy to. No niemniej jednak wydaje mi się, że to jest godna część tej serii, bo
Chociaż inna.
tak inna, ale, ale nadal fajna. I wydaje mi się, że nawet fani skradania powinni ją, jej spróbować.
Tak czy inaczej, jeżeli nigdy nie graliście w serię, e, graliście w to albo widzieliście, to wam się podoba, to śpieszymy was uprzedzić, że w e, większości poprzednich gier z cyklu zdecydowanie więcej czasu spędzicie w pudle niż kartonowym, <laughs> niż walcząc.
Pudle.
No, bo jest to po prostu bardziej opłacalne.
No i dobra. I jeśli chodzi o Metal Gear, to wydaje mi się, że, że już nie ma... A, jeszcze ten przeżył, już nie ma co się ee, z tego przedłużać.
No, został, jeszcze został.
No i, i po prostu chcecie, chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to zerknijcie do recenzji na gramie. Powinniście znaleźć bez problemu. Ee, więc...
Dokładnie tak.
A, i rączkę mu... O, udało się. No. Co pan zrobisz bez młota? No dobra, to, to, to dzięki za uwagę.
To była powierzchowna rana.
To jest już poważne. Już, już teraz rentę dostanie.
No, <laughs> zdecydowanie.
O, jak się wykrwawił spontanicznie.
O, jeszcze chlu, chlu.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj. Ty, on jednak próbuje!
Oj.
Ty, jak, on jest jak czarny rycerz, kurczę, naprawdę, z Monty Pythona. On jeszcze próbuje cię, będzie próbował cię gryźć teraz. Ja cię kręcę, ty.
Nie, on mi chyba nic nie może zrobić.
No nie wiem, ale próbuje, zobacz. Cały czas. Mówiłem, że to powierzchowne. Od razu mi wyglądał na czarnego rycerza.
No, w końcu.
No. To było dobre.
Dobra.
To było dobre. Bardzo miłe zakończenie.
Finito. Punkty dostałem, więc to nie, nie należy się poddawać.
No.
Taki jest ten motto.
Dokładnie. Pamiętajcie, to tylko powierzchowna rana.
No, to dzięki.
No, trzymajcie się, nara.
Cześć.